Siema, gram sobie w Terrarię! Kolejny odcinek z Terrarii! O, wszyscy jesteśmy zadowoleni. Ogólnie ostatnio zrobiliśmy sobie taki potężny stół. Taki stół potężny o nazwie kaktusowy i drzewa mi wyrosły. Ja bym gdzieś poszedł tym razem na jakąś ciekawszą wyprawę. O, pod shiftem mogę trzymać? Dobra, fajnie wiedzieć, dobrze wiedzieć takie rzeczy. Ja bym poszedł sobie poszukać jakiejś kopalni. Ja wiem, że jest chyba noc, w ogóle nie wiem, co za pogoda jest. Ale nie jest zbyt ciekawa. Chodź tu, niebieski glucie. Mam potężny miecz kaktusowy. Ty mi lepiej nie podskakuj. <laughs> Przy okazji, szukając jaskini, ściąłem sobie parę drzew i oczywiście jakiś glut musimy być jak zwykle. O nie, ryba. Chodź tu, chodź tutaj, cwaniaczku jeden. I to jest... Stara. Chciałem powiedzieć, że... To jest kaktus. Dostałem brzoskwinię z drzewa. Taka randomowa brzoskwinia mi wypada. Dobra, ja chcę 9. O, ale pięknie grałem. Dobra, trzeba tego gluta ubić. <laughs> Co to się wydarzyło przed chwilą? Jaka głupota. No nie wiedziałem, że gitara jest w tej grze. To jest jednak bardzo rozbudowana gra, ale ja bym chciał chyba pochodnie mieć w ręku. Nie wiem, jakoś tak pochodnie mogą być fajne. Pod wodą się duszę, więc... Ej! Ej! Co to za woda okropna? Odłóż te pochodnie. Czy ja mogę na przykład scrollem sobie zmieniać rzeczy w ręku, czy nie za bardzo? Bo nie wiem. Mogę, nie. Ty, a jakbym wyłączył tego? Mogę, okej. Tylko nie mogę mieć tego EQ odpalonego. Okej, no nie jest potrzebne jakoś <laughs> bardzo, fajnie mieć. Ale przyda się tylko wtedy, jak tak naprawdę potrzebuję coś wykraftować. Jakiś pieniądz. Może ja go wezmę. Czy ty jesteś glutem, czy królikiem? Ciężko poznać nocą. Dobra, nadal nic nie znalazłem, co ciekawe, a już idę tak dosyć spory kawał czasu. Jakaś sama ziemia mi się zrespiła. No nareszcie, dobra, to bardzo blisko nawet mam. Czekajcie, chciałem sobie postawić tutaj gdzieś tutaj. No nie wiem do końca, jak się stawia pochodnie. <gasps> O, a lewym się stawia, no dobra. Tu coś do mnie skacze. A, nie będę mu przeszkadzać, niech się skacze do mnie. Co za różnica. Ja to bym chciał dostać się do tego kamienia, bo kamień mi się przyda, jeszcze nie wszystko wykopałem z tego kamienia. Jest jakiś sposób na szybsze kopanie? Jakiś zombie mnie tam jeszcze turcha, to weź się odwróć. Gościu, odwrócę je. Dobra, jest gitarka. Nie wiem, czy to mam sam kamień tylko. No kamień się przyda, no mianowicie się przyda. Tu słyszę jakieś inne dźwięki, co oznaczać może, że będą tu jakieś inne przejścia. Tam od góry jest wejście jeszcze. No widzę tego zombiaka u góry, tak ledwo widoczny jest, jakbym powiedział. Ledwo widoczny. Wykopałem stąd cały kamień, a przynajmniej tak mi się wydaje, że wykopałem cały kamień. Fajnie by było, gdybym to jakoś mógł sprawdzić. Tu jest coś jeszcze, czekajcie, bo tu muszę postawić chyba takie o, klocuszki. Tu coś jeszcze mamy ukrytego. Niestety moja pochodnia znikła. Postawię sobie ją tutaj. To jest kamień? Nie, to nie jest kamień. O, a ja miałem chyba, o, a może cyna to była? Nie pamiętam, coś miałem tam schowanego. Ale co to było, to nie mam pojęcia. Ale fajnie, tu jest jakiś twardszy kamień. Blok gliny. O, tam zombie idzie dużo, widzę ich. Ciekawe, czy ta glina jest przydatna jakkolwiek. Zbiorę sobie trochę. Nie wiem, tak myślę, że 30 powinno starczyć, no chyba, tak mi się wydaje przynajmniej. Tu już chyba jakąś ziemię zbieram zwykłą. Dobra, mam nawet 32, pół staka. Takiego minecraftowego. Tutaj nie wiem, ile ma stak. Na pewno nie 264. Ja nie umiem wskoczyć na górę. Hopa, o, skoczyłem. Teraz by się przydało jakoś się tutaj podbudować.
O. Idealnie. Cykniemy jeszcze tutaj. I piękne schody do góry, mi się tam podobają. Jeszcze świeczki tu sobie postawimy. Witam panowie i oko. O, nie wejdę, bo jest ten. Blokada. Oła, o, umieram. Dobra, może nie. Dobra, mam potężny miecz kaktusowy. O, tu są jakieś zombie skaczące. Te oko jest najgorsze. Te oko ubije, to będzie dobrze. Jeszcze żyjesz! Dobra, chodź tu. Dobra, chodźcie tutaj wszyscy. Najwyżej się wykopiemy tam. Oj, nie! Nie, wypuść <laughs> mnie stąd. Ała! Umieram! Umieram! Stójcie tam! Mogę was bić przez ścianę? Nie. No prawie ja mam 2 HP, nie! Najgorzej. Pograłem na gitarze. Oj, oj. Oj! O! Zostaw mnie! Chamie! Dam radę ich pokonać. No nie! No nie! Tak mało zostało! Czy ja mogę jakieś rzeczy odzyskać, czy ja po prostu sobie umarłem? Upuszczono 32 srebra i miedzi? Lecę tam! Andrzej, pilnuj chałupy! Moje rzeczy skradziono! Przynajmniej pieniądze. Ej, to jest jakiś uzbrojony zombie mocniejszy. On ma jakieś kolce na sobie. Bije po 18! Ja biję po 4! Chyba kaktus mi się psuje. Moja broń kaktusowa już jest taka silna nie jest jak wcześniej. Kolejne zombie tam są! Ile was tam będzie? Panowie, dogadajmy się. 50 życia ty masz. Dobra, uciekaj stąd. On ma 50 życia, ja go nie zabiję. Przecież ja tu pozdycham zaraz. Ile ty masz życia? 35. Nie, ty jesteś taki słabiutki, zaraz dosyć. Tam kolejne zombie idą! Chyba całą noc będę musiał spędzić w tej dziurze. Co to jest? Mirosław doświadcza zniszczenia przez zamarznięty zombie. Poniedziałek, 28 listopada. Ja ci kręcę. Dobra, bo ja chyba tu zdycham, coś mi się wydaje. Nie wchodzisz tu. Ty tym bardziej u góry, stój tam lepiej. Dobra, wy to jesteście jacyś inni. Ile ma życia? Dobra, chodź tu. Oła, żartowałem! Żartowałem! Idźcie stąd. Ja tu mieszkam. Skąd was tyle tu się bierze? Jak ja mam przeżyć tutaj? Już mam połowę życia. No dobra, takie mniej niż połowa. Ale mało mam, no bijcie mnie, panowie. Ej, skoczył tu! Siami z chałupy! Nie zapraszałem was. Te zamarznięte są twardzie, ile mam? 50 życia. No to połowa. Dobra, chodź tu oko. Pyk. Pyk. Ej, ten bo skoczył. Nie! Ała, ile ma życia? Ma 50, też ma 50. No, czemu ja go mniej biję od innych? Nie wiem, ten jest jakiś mocniejszy. Bo znowu ci z pochodnią. Wcześniej jak jeden szedł z pochodnią, to gwiazda uderzyła i nie żyje. I dostałem pochodnię. Za darmo. Siup! O, nie skoczyłem. Ale skakanie jest okropne w tej grze. Jak ja mam stąd wyjść? Dobra, zrobię sobie dziurkę. Zrobię sobie dziurkę. Czy dzień wstaje? Czy mogę się... Tam są jakieś te dzbanki. To oko trzeba ubić tylko. Tylko że nie za bardzo umiem. Tęczowy! Albo lodowy. Lodowy! Ej! Idź z tym glutem lodowym. O. Płotka życia, to są jakieś mikstury. Dobra, o miksturach wiedziałem. To było pewne, że są mikstury. Jak w takiej grze może nie być mikstur? Jak kamienny blok? Ja nie mam kamiennych bloków? Blok kamienny. Dobra, nie rozumiem dlaczego. A, chyba że w serii zebrany blok kamień, taki wiecie, że jedno po drugim. To może tak być. To faktycznie. Czy to drzewo jest jakieś inne? Od tamtego, co ja mam? Chyba nie. Wydaje mi się, że to zwykłe. Drewno borealne. Dobra, zbieramy. O, ale kurczę, teraz tego drewna borealnego i zaraz mnie zwykłe lodowe slajmy pozabijają. Ej, to jest lód. Mogę wykopać lód?
I co, wypada, czy nie? Blok lodu. Co mogę z niego zrobić? Czy z niego będzie kolejny crafting? Nie zdziwiłoby mnie to nawet. Jakbyś inną jaskinię znalazłem i nie wiem, czy bym się jej bać. To jest taka zimowa. O, tu jest panek, mikstura leczenia. Ja bym sobie dał tę miksturę leczenia może pod moje... Tutaj, nie wiem, o, zamiast żołądzi. To też mi niepotrzebne, piasek niepotrzebny. Dobra. Jest gitara. Teraz potrzebuję świeczki. O, ale jaskinia, piękna. Śnieżny blok. A przydatny on jest w ogóle? Ej, to tylko tyle? Ale biedne jaskinie tutaj mają. Liczyłem na coś ogromnego, takiego, że jak zejdę, to już nie wyjdę stamtąd. To takie troszeczkę bieda edition. Dobra, tu sobie postawmy takiego trzona. O, tu w ogóle to pobiłem. Nie wiem czemu. No dobra, wy to jesteście tam akurat słabiutkie gluty. A wskoczę na to, dałem radę. Tego też sobie bijemy. O, będę miał kasy jak lodu. A, bo wiecie, bo zimowy biom. <laughs> Ej, bo mnie zabiją. Pingwin! Znalazłem pingwina! O, nie żyje. Żartowałem, nic nie znalazłem. To był tylko, nie wiem, wymyśliłem sobie. <gasps> O, dzbanki. Czekajcie, bo pochodnie muszę stawiać wszędzie. Oj, to jest jaskinia. Już tutaj czuję, że moje życie nabiera sensu. Zobaczcie, to już jest zwiedzanie pełną parą. Kurczę, wlazłem, a wyjść nie mogę. Bez sensu. No wypuść mnie. O, nie dosięgam do ciebie, przyjacielu. O, mnie pobiłeś. O, kolejny do nas zeskoczył. Też do zabawy! Jupi! Dobra, bo tu się stało naprawdę poważnie. To jest jakaś poważna kopalnia. To już nie są jakieś picu-picu. Tu widzę jakiś kamień. O, przejdę sobie tutaj, bo tu mam garnki. Garnki mogą się przydać. Z nich wypadają fajne rzeczy. No, oczywiście, że wlazłem, ale wyjść nie mogę. Logiczne. Dobra, tu mam jakiś garnek. Ten kamień. Ruda ołowiu. Będę mógł sztabki ołowiu robić. A mam go dużo nawet, bo chyba jest około 40. Oczywiście jak się dostanę do tej reszty rudy. Nie, no teraz to jestem, kurczę, potężny wojownik. Chciałbym, że mogę robić na przykład lepsze narzędzia, bo mam chyba koper. A, czekajcie, bo tam też jest jakieś wejście. Siup. Co mamy? Shuriken. Mniejsza mikstura leczenia. No, bo większa mi niepotrzebna. Cyk. O, czekajcie, bo skakać się na lodzie nie da. Co ty skacz na mnie? Gościu? O, o. Nie bij. Dobra, przesadziliście panowie, przesadziliście. Ja się z wami nie będę bawić. To nie są pora, czas na zabawy. No, to nie jest pora i czas na zabawy. Co to jest? Ołów? Dobra, niech sobie tam spadnie, to sobie podskakuję chwilę. O, idealnie. Czuję, że stąd nie wyjdę. Będę musiał zginąć tutaj już na zawsze. Mikstura górnictwa. Nie, ta ciągle. Guzik. Ej, leci! Kolega <laughs> zleciał z kosmosu. Opa! Lodowa pochodnia. Może się przydać. O, a ty, chamie, to jest guzik. Od razu go zauważyłem. Nie żeby coś, czekajcie, bo spadnę. Nie mogę to postawić? Watch your step. No nie! Jakim cudem? 46 srebra miałem! Ja tam nie wrócę. Czy to jest... Andrzeju, ty wiesz, jak to jest daleko? Andrzej, czekaj na mnie z kolacją. Nie, no ja to niszczę, to nie może tak być, że jakieś coś będzie mi biło, no. Na szczęście wróciłem swoje pieniądze moje, które mi odebrali bestialsko. W taki sposób. Mogę guzik też zabrać? Płytka naciskowa. Graczowi Mirosław skręcono kark przez zatruta strzałka. Ciężko skręcić kark strzelając w kogoś strzałką. No ale cóż, jak mus, to mus. Dobra, ja mogę wskoczyć wyżej? Nie, to idziemy na dół. O, nie mogę. To zaraz pójdziemy na dół. Zrobię tylko taki odśpień do skakania. O, lodowcowa pochodnia. To jakoś tak ładnie oświetla. Dobra, tu sobie postawmy taki... O. Powinienem stawiać te wszystkie takie... Nie wiem, jak to nazwać, bo nie pamiętam, jak to się nazywało. Ale właśnie takie ładne klocki powinienem stawiać, takie eleganckie.
Do chodzenia po nich. <gasps> Wow, a tu jest jakiś ten. Ja musiał się tam dostać. Dobra, cyk, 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 do góry. Troszeczkę jeszcze wyżej. Dobra, i tutaj. Czy to jest jakiś specjalny blok, który mogę zepsuć? Nie wiem, co to było nawet. Oj, oj! Halo! Halo, ja nic nie widzę! Halo! Oj! Jakimś cudem stamtąd wylazłem, ale nie chcę więcej tam wchodzić. To było dla mnie stresujące przeżycie. Idę stąd. O, o! Dobra, skakać jeszcze umiem. O nie, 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 mój kochany, czekajcie. To trzeba zniszczyć, bo to mnie zabije pewnie. O! Trzeba oświetlać to wszystko. Lina! Lina się może przydać. Ła! Gdzie jest ta płytka naciskowa, bo nie wiem, gdzie stanąć. Czekajcie, bo to świeczki, o. Po co ja ten młotek noszę przy sobie? To jest trochę beznadziejne. Dobra, tu nic nie ma, to są jakieś bloki lodu. Tu jest płytka naciskowa. O, proszę bardzo, przyda się. Będę miał broń na zombie. <gasps> Serce jakieś. Zbieram je. Kryształ życia. Ile mam życia teraz? Tyle samo. O, tu jest kryształ życia. Ja mam 120 życia, teraz jestem bogaty. Kurczę. Dobra, tu są jakieś rzeczy. Tu nade mną jest jakieś, widzicie to? Oj, kurczę. A, topię się, pływać nie umiem. Tu nade mną jest jakiś taki ten klocek do zepsucia. Co to jest? Blok srebra. Będę miał drugi, drugą. Drugi? Nie. Którąś sztabkę będę miał, ale nie pamiętam którą. To jest jakaś meduza, to ja lepiej. Nie wiem, tak do wody to nie za bardzo wydaje mi się. Oj, panowie, dajcie mi wyjść. Nic nie widzę, czekajcie, czekajcie, stop, nie bijemy się. Muszę oświetlić, spokojcie się tam. Lodowe gnoje. A! Ała, ugryzł mnie jeszcze. Czemu mnie gryzą? Co ja im zrobiłem? Ja to sobie wezmę do domu. Posąg hoplity. Mogę tu postawić jakąś świeczkę? Nie, ale tu mogę, <laughs> jak widać. Potem ten kamień sobie pójdziemy tu. Nie wiem, co to za materiał. To jest chyba po prostu jakiś lód czy coś. Ale to jest srebro, to sobie wezmę. Ej, czekajcie, bo się utopię. Niszcz tam. Topię się. Czekaj. Jak mi życie zaczęło szybko schodzić. Blok Bray. Nie wiem, czy przydatne, ale pozbyłem się jeziora wody. Co to jest? Mikstura leczenia. Gdzie mam mikstury leczenia? Halo. Po co mi te świetliki? Dobra. Co to jest za... Co nie jest kamień? Jestem na etapie już zbierania rud różnego rodzaju. Ciekawe, czy przydatne w ogóle to srebro. Bo ja tak zbieram i w zasadzie, to nie wiem. Ciężko stwierdzić czasami. Czasami. Co za słowo. Tak czy inaczej, mamy tu jeszcze jakiś blok złota. I jakiś jeszcze blok, nie wiem, amerytystu, czy jak czegoś takiego. Ja bym poszedł po to. Co to jest? Ołów? Myślę, że jakiś obsydian. A to ołów. Nie wiem, mam dużo ołowiu. Coś innego by się przydało. Coś takiego fresh. Takiego świeżego. Co to jest? Cyna. Nie, no cynę też już myślałem. Ja myślałem, że to złoto. Cynę mam. Chociaż nadal nie wiem, do czego wszystkie te rzeczy służą. Kiedyś się dowiem. Przy okazji informuję, że możecie rzucać mi protipy w komentarzach. No, to ja chętnie poczytam jakieś takie informacje ze świata Terrarii, które powinienem wiedzieć na zasadzie jak pójdziesz w to i to miejsce, to będziesz miał bossa, więc tam nie idź na starcie. Oj, to jest dobre, bo wiem, że są bossy w tej grze. Akurat tyle wiem o tej grze. Dobra. Tu mamy ostatni jakiś ten i oczywiście, że nie wyjdę, bo jestem za wysoki. Wejść wlazłem, wyjść nie mogę. Bez sensu. To było niemiłe, skąd miałem wiedzieć, czy zdechnę? No i znowu tam muszę iść. Nie, nie.
A, jest znowu jest jakaś noc czy coś. Ja tam złoto zostawiłem. Mam dosyć. Mam dosyć po prostu grania w tę grę. Poszedłem tam. Zombie slime mnie zepchnął. Spadłem dosłownie obok. Też zginąłem. Przynajmniej chociaż zobaczmy, co mogę skraftować z tego, co mam. Nie chcę się po tobie pieniądze iść. Jakoś tak nie. Dobra, skraftujmy sobie maksymalnie, ile mogę zrobić sztabek. Jeszcze mogę zrobić sztabkę cyny. Uuu, a mam teraz dużo rzeczów. Co to jest? Stół warsztatowy z drewna boralnego. Też se strzelimy. A co tam? Mogę coś innego robić? Nie, to je... O, skrzynia! A mogę ze zwykłego drewna też, nie? Mogę ze palmowego. Żelazo czy cyna to była? Żelazna sztabka jest potrzebna? Ja nie mam żelaza. Dobra, ale skrzynia nam się przyda. Mogę to zabrać? Mogę, dzięki. O, postawmy taką skrzynię piękną. Myślałem, że mam więcej. Dobra, tak się otwiera. Ołowiane kowadło. Może się przydać. Nie wiem, co daje, ale postawmy je tu przed drzwiami. Weź, bo ja stawiam, tu nie widzisz kowadła? <gasps> Miecz 9 punktów, a to ma? Też 9 punktów. Ała, czemu ty go wpuściłeś w ogóle? Andrzej, ty jesteś pijany. I młot, i siekiera lepsza. Nie, no taką to trzeba zrobić. 8 masz? Toaleta? Co to jest w ogóle? To ma ile? Też 9. A to ma ile? 4. A tamto nie miało 6? Nie, no to ja wolę taką siekierę fajną. O. A to nie wiem, co wyrzucić. Na śmietnik, po co komuś to? Oni mi drzwi rozwalą zaraz. Nie widzicie, że patrzę, co tu mogę zrobić? Wiatrowskaz. Pewnie nieprzydatny za bardzo. Dobra, ten miecz, który mam na razie jest... Dobra, otwieramy. Na razie jest chyba najlepszym z mieczy, które mogę zrobić. Pomijając oczywiście jakieś tam inne miecze. No weź, idźcie sprzed domu. I jak działa teraz ten mój siekiera? Szybko kopię? Chyba tak samo. Dobra, może trochę szybciej. Tak pół sekundy szybciej kopię czy coś. Ten znowu z jakąś zbroją. Ten do domu się schował, bo nie daje rady. Tu mnie biją wszyscy. Miałem tam w ogóle jedną złotą monetę, ale chyba monety nie są jakieś takie bardzo potrzebne. To się dosyć szybko je zdobywa. Cóż, było miło, ale się skończyło. Widzimy się w następnym odcinku. No i trzym się!